Siostry jednorożce! O, ich mamy są takie szczęśliwe! Jedna trafiła do biednej rodziny, a druga do bogatej. W chmurach leci samolot. Zmieńmy kurs. Lećmy do warsztatu Lalilu. Wow, jest piękny! Dodaj trochę połysku. Przykryj wierzch miękką warstwą. Dodajmy do tego ozdoby. Teraz nasz samolot ma oczy. Mama przyprowadziła dziecko do klubu samochodowego dla dzieci. Przejedź się, kochanie, jaki samochód ci się podoba? Ale nic nie wpadło jej w oko. Nagle krzyknęła. Zaraz to naprawimy. Może chcesz zostać pilotem? Kiedy usiadła w samolocie, Sandra przestała płakać. Kilka lat później. Ona leci w górę do chmur. Spełniło się jej marzenie. Z góry wszystko widać. Złóż sznurek w kilka warstw. To lalka. Te ubrania są proste, ale piękne. Biedna Gina naprawdę się nudzi. Mama trzyma w skrzyni swoją nitkę i sznurek. Odrobina cierpliwości. Wow, zrobiła przyjaciółkę. A gdy słońce zaszło, to lalka ożyła. Gina, chcesz się pobawić? Oczywiście. Przyjaciółki urządziły sobie herbatkę. Mama usłyszała hałas i zajrzała do pokoju. Hej, do mnie mówisz? Pora iść spać. Tylko chciało mi się pić. Wracaj do łóżka. Sandra dorosła i zmieniła się w uroczą nastolatkę. Hej! Którą sukienkę wybierzesz? Tę? Może tę? Nie. No to ręcznie robioną. Te tęczowe cekiny na pewno jej się spodobają. Dodaj puszystą tiulową spódniczkę. Wyjmij nić ze wstążki. Do blond włosów dodaj różowe warkocze. Załóż złote pończochy. A głównym akcentem jest róg z błyszczącymi uszami. Jest doskonała. Pierścień zmienił się w elegancki choker. Sandra ma niesamowity styl.
Thank you.
Nasza bogata pani się nudzi. Miała dość luksusowych rozrywek. Przewijanie laligrama, nawet nowy makijaż. Nic jej nie cieszy. Halo, chciałabym zarezerwować lot czarterowy. Jednorożec wybrał się w podróż, prowadząc swój własny latający samochód. Ach, jak wspaniale być bogatym. Mogę latać, kiedy tylko zechcę.
Wybierz wstążkę, Gino. Różowy to mój ulubiony kolor. Dobrze. Użyj nici, by stworzyć urocze pasma. Tę koszulkę nosi od dłuższego czasu. Jest już całkowicie zużyta. Zmień papier w kombinezon. Przypal nad ogniem. Przymierzmy nowy strój. Kawałki kory staną się łatami. Gumowe tęczowe pończochy ochronią stopy przed kałużami. Na tej słonecznej sukience można zobaczyć tęczę. Nie bądź smutna, dasz radę. Nikt nie zauważa tej smutnej dziewczyny. Bardzo się nudzi. Jednorożce, załóżmy zespół. Wy będziecie chórkami, a ja będę śpiewać solo. Co za niesamowity głos! Na pewno będzie przyszłą gwiazdą. Wszyscy byli pod wielkim wrażeniem. Nie poszło tak źle. Zebraliśmy dużo pieniędzy. Tymczasem Lalilu buduje luksusowy sklep. Dodaj kolorową tapetę. Idealnie! Wokół przymierzalni rozciąga się fioletowa zasłonka. Zbierz stojaki z pałeczek do sushi. W pobliżu mamy przezroczyste półki. Nasze wnętrze jest gotowe. Na półkach można zobaczyć buty wykonane ze sztabek. Złoto i designerskie dodatki są wszędzie. Kim są klienci tego luksusowego butiku? Sandra relaksowała się w swoim mieszkaniu. Później pooglądam Lalilu. Czas dodać coś do garderoby. Sklep jednorożców czeka. Przymierzę to. Chcę czegoś nowego. Tak wiele strojów. Sandra wybrała błyszczący. Pegas przyniósł specjalną torebkę. Puszysty kombinezon z jednorożcem. Po prostu idealnie. Wzięła torebkę. Dziękuję, sklep jednorożców był najlepszym miejscem. Cieszę się, że mogłam pomóc. Wytnijmy z kartonu. Pozbądź się nadmiaru. To są okna. Pomaluj korpus na jaskrawy kolor i posyp brokatem. Wzmocnij wszystko drewnianymi patyczkami. Odetnij plastikowy pojemnik. Przyklej papier piankowy. Ta cała budka telefoniczna jest pokryta zabawnymi naklejkami. Kto musi zadzwonić?
Gina zobaczyła bogatą dziewczynę ze smartfonem. Cześć, czy mogę zadzwonić z twojego telefonu? A, chwileczkę. A, olbrzymia ważka. No i ta budka telefoniczna mi pomoże. Jednorożec włożył pieniądze i wykonał połączenie. Przyszedł do niej chłopiec. Dzwoniłaś do mnie? O tak! Udało się! Gina kupiła swoją pierwszą gitarę. Minęły lata. Nasza bohaterka potrzebuje nowego wyglądu. Rozdarta koszulka w stylu grunge. Przymierzmy tęczowy kombinezon. Ma stylowy wygląd bez dodatkowego wysiłku. Grube buty dopełniły stylizację. Róg z uszami z papieru piankowego i wszystko jest w kolorach tęczy. Jest tak ciemno. Spacer po lesie zmienił się w przerażającą przygodę. A, to jest takie straszne. Pomocy, pająki. Jednorożec uciekł, ale nie widział drzewa.
Hey!
Gdy Gina się obudziła, unosił się nad nią kucyk. Wszystko dobrze? O, mój róg się złamał. Natychmiast przyniosły opatrunek. Tak? Tak, jest teraz lepszy. Przyjaciele postanowili pokazać dziewczynce, że las nie jest straszny. Na drzewach siedzą urocze motyle, a pająki były tylko koszmarem. Rozbierz plastikowy pojemnik. Umieść na środku łopatki z tektury. Zamocuj wentylator z podstawką. Ubróćmy go trochę. Podłącz przewód i wtyczkę. Latem w domu Giny robi się naprawdę gorąco.
Shoo!
Wyjdę na spacer. Mam nadzieję, że tam jest chłodniej. Złomowisko jest pełne ciekawych rzeczy. Wygląda źle, ale może działa. Gina przyniosła go do domu i ozdobiła wstążkami. Trochę wiatru. Nareszcie! A, ten wentylator szaleje! Jednorożec ledwo sięgnął ręką, by wyłączyć ten huragan.
Shoo!
Sandra jest starsza. Zrób porządek z włosami. Czy para warkoczy jest dobra? Nowy strój czeka na wieszaku. Modnisia pokochała jej złoty strój. Ma znamie na ramieniu. Ramiona są pokryte puszystym, wielobarwnym futerkiem. Zmień nudne buty w efektowne marzenie. Różowe sandały na wysokim obcasie są ozdobione tęczami. Błyszczący róg i uszy dopełniły wygląd.
Bogata kobieta jeździ fajnym samochodem. Czego chcieć więcej? To doskonałe życie w luksusie. Cześć, czy my się już kiedyś spotkałyśmy? Hej, przypominasz mi kogoś. Przyglądając się bliżej, Sandra zauważyła znamię. Ojejku, też mam takie. Czy to są siostry? I nareszcie się odnalazły. To niesamowite. Chodź ze mną. Przygotujmy trawnik. Złóż domy. Różowe ściany i tęczowe dachy to świetne połączenie. W centrum podwórka znajduje się najczystsze jezioro. Ogródź brokatowym paskiem. Wszystko jest lepsze z większą ilością zieleni. Sandra przyszła do agencji nieruchomości. Witam, czy dokumenty są już gotowe? Oczywiście, tu jest plan budynku. Świetnie, zapłacę gotówką. To wspaniała okolica, nie pożałujesz. Jasne. Po spotkaniu z siostrą Sandra postanowiła zrobić więcej dobrych uczynków. Macie swój dom? Nie? No to to się zmieniło. Kupiłam cały kompleks apartamentów. Przyjdźcie i przyprowadźcie swoich przyjaciół. Wow, bardzo dziękujemy. Zawsze powinieneś pomagać ludziom, jeśli możesz. Dobra robota, Sandro.